Dobra, ready, ready, jesteśmy wszyscy. Lecimy na obóz do Szklarskiej, 8 dni grindu i w ogóle też... Znaczy zapomniałem wam powiedzieć, że już się w sumie spakowałem, nie? Walizka, big, torba też ciężka, jak nie wiem. Ale no, myślałem, że będzie się ciężej spakować, ale jest serio git, także no, widzimy się tam na miejscu.
Jakbyś to robił z nienacka, byłoby lepiej, wiesz?
Ej, dobra widzowie!
Tu nawet wycieraczki nie ma, nie?
Człowieku, robimy room tour wszystkim, nie? Chłopie.
A gdzie tu trzecie łóżko?
Złoty kibel mamy!
Ty, a mamy trzecie łóżko? Dawaj mieszkam. Czy małżeńskie?
Nie, tam masz jeszcze, człowieku. A nie, kanapę, czekaj.
Kanapę?
Chyba. Ej, człowieku, tu masz złoty kibel.
Nie, to jest drugie łóżko.
Czekaj.
To jest drugie łóżko.
Tu są dwa łóżka? Okno tam.
To wytnij.
A nie.
To jest łóżko rozkładane.
Na jedną osobę.
Nie.
Ja tu śpię.
To się rozkłada. Widzisz? To jest?
Potem sobie poszliśmy trochę pozwiedzać Szklarską, bo serio było tak ładnie, jak w jakiejś Narni. Patrz nisko.
Górę? Ja tak wygląda lepiej, takie powolne. A ty bardziej takie kółko robisz.
O.
Dobra, próbuję bardziej pionowo robić.
Klasyczna poza. Hoppy. Chłopak ma dosłownie prawo osoby. O kur...
I też tam się wywaliłem.
No. Tylko że ja się nagrywam, nie? I... Już umyty. Po treningu, fajny trening. Idziemy na szamkę. A jutro na Kamieńczyk, trzeba kupić raczki i na saunę po 18. No. Ale widoczki. Damn. To mega szybko wchodzi. Jula, jak jest?
Dobrze. Nie no, złe warunki przecież.
No, ogólnie to my mieliśmy nie wchodzić, kumacie, mieliśmy robić jakieś rozbieganie 15 km. Zaraz biegi będą, to będzie ciekawe w sumie. Ale my już dosłownie jesteśmy praktycznie. Ej, ten to ja mam, chłopie, 190.
Duże.
No nieźle. Serio nieźle. Dobra, idę aktualnie sam. Na zbiegu już jesteśmy. Zajebiście było. Pół godzinki sobie weszliśmy. Po prostu w ramach treningu. Daktylki wjechały. No i jest zajebiście, nie? Nie wiem, były komplikacje w ogóle dzisiaj. Jest strasznie, strasznie zagmatwany dzień. O, tu jest tak ładnie.
Nie wiem, kto jest za mną? Kuba? Ej, dobra, wróciliśmy sobie już z obiadku. Tam oddali. Bartosz, co było?
Kurczak. Ryż. Co był żurek?
Co jest tu?
Żurek?
Żurek, kurczak z ryżem, pieczony, marchewka. I ogólnie to... Dobra, chodź. Po takim bieganiu to wszystko smakuje tak dobrze. Lepsze niż te daktyle. W ogóle jeszcze są w Lidlu takie daktyle o smaku cynamonych bez żadnego cukru ani dodatków. To jest jakby crazy.
Great storytelling.
Ta. A, i o 18 na saunę. Ładnie tu jest, nie? Co ty gasz? Dzięki.
Mam tu sklep na pakiecik.
Elo?
Opla.
Siema, nagrywamy klipa do kolejnego filmiku, vloga, jak tam chcecie. Który z nich obozu, Kuba? Czwarty?
Dzisiaj co? Środa.
Środa.
Piątek.
Piąty, ale taki czwarty treningowy, bo jeden jeszcze dzień liczymy na... 2 dni liczymy na przyjazd i odjazd. Więc dzisiaj powiedzmy, że jest...
Dalej jest trening, nie?
Co?
4 dni dalej jest trening.
A, no dobra, no to piąty dzień obozu. Mamy ogólnie fajne spoty do trenowania, mamy stadion, który budował jeden z naszych trenerów własnymi rękoma. Dzisiaj...
I na trzech torach są dziury.
Tak, i dalej są dziury. Idziemy sobie na stadion dzisiaj, pewnie jakieś tempo pobiegamy, znaczy takie tempo, takie po prostu jakieś bieganie szybsze, bo na przykład wczoraj mieliśmy regle, czyli takie ścieżki po prostu w lesie, w górach w Szklarskiej Porębie, bo jesteśmy w Szklarskiej Porębie, w ogóle nie mówiłem. Więc tak to wygląda. I jakieś rozbiegania, co nie, długie. 2 dni temu miałem 16 km i przebieżki, także fajne są treningi. Jedzą... Dzięki, Kubuś. <laughs> No, jedzonko dobre, tylko trochę mało. Ja bym tak zrobił 4 posiłki. Ja bym tak zrobił 4 posiłki albo 5, bo mamy 3 i trzeba dokupować sobie jedzenie. A palę dosłownie, ja zaraz sprawdzę, ale dosłownie 2 dni paliłem 4 koła kalorii, nie? Więc łóżko w ogóle do dupy, nie? Więc śpi się średnio, ale trzeba jechać i co? Rutynki mamy z ziomkiem takie, że wstajemy, żeby nie prysznic, właśnie jestem po.
Woda, wiadomo, to jakby klasyczek. 10 minut medytacji mamy. I ogarnąłem sobie takie dwie książki od polecenia z mojego brata tego, co smarkał za kamerą. Bartka. Tam jest Kuba, tu jest, ten co polecił, to jest Bartek, takie dwie książki. Więc ogólnie to spoko. I się zbieramy, bo ja muszę też się uwijać z rutynką, także update'cik taki. Dobra, update'cik. Jest czwartek, czyli w niedzielę wracamy, czyli zostało jeszcze czwartek. No, 3 dni. Takiego już luźniejszego treningu, bo dzisiaj mamy stadion i siłownię, to taki trochę jeden jeszcze z trudniejszych dni, a potem jutro narty biegowe i potem na salkę będziemy tam sobie po prostu grać, także już luz. W sobotę idziemy w góry i potem na saunę. No i w niedzielę wracamy, także mega pozytywny obozik. Fajnie, tylko dzisiaj był rozruch o 7 rano. Za jakiś tam przypał zrobiliśmy. Nie, ale w ogóle no. Grupa za to odpowiadała. Nie każdy tam poszedł, ale większość, także tam jakieś 3 kiloski wyszły, teraz pyszne śniadanko, kawka, wiadomo, 2 stracze już były, no. No i pewnie też widzieliście tą sesję treningową, co była na przybitce z na bieżni 4 razy kilometr, to był... Miałem biegać tempem 3:12, ale biegałem tempem 3:30, bo po prostu nie wiem, może mogłem mocniej, a też nie chciałem się jakoś zżygać mocno, bo też inne powietrze, inne warunki i tak dalej, i tak dalej. No. Teraz się biorę za tego kolegę. Już jestem ponad w połowie, jutro pewnie go skończę. I co, o 11 trening i git. Tyle. Jest 9:20. 6 lutego, właśnie tutaj widzicie, jak wracamy sobie z baseniku, fajnie, 2 km, tak żeby się trochę zmęczyć, więc na luzie. Moi drodzy, mamy za chwilkę północ, za pół godzinki jest północ, a my tu jemy Skyrka o północy. Jutro w sumie luźny dzień. Szósty dzień obozu. Szósty dzień obozu. Dobra, powinno być mnie widać, ale szykujemy się na ostatni trening. Ostatni trening biegowy na stadionie.
Jak sam nie wie, czy zrobi.
Na tym obozie. No bo jutro mamy wyjazd, a nie wiadomo, czy będzie rano.
Może być ciasno z czasem.
Tak, będzie ciasno z czasem, więc ostatni trening.
Mamy tylko saunę jeszcze o 18.
O no, dzisiaj jest fajnie, bo mamy saunę, więc to jest na plus. I co, przebieram się teraz sobie giga, mega ekstra przejście. To robię tak, hopę, że się kładę na łóżko i tak, bo się będzie inwersja, nie? Czyli tak robię tak, cyk. I raz to nogam znowu. Ej, nie. Albo tak o zrobię. Że tak i cyk. Mamy misję. Musimy zapakować 56 butelek. No więc to...
Trzeba liczyć na to, że przyjmą, a jak nie, to będzie dmuchanie butelek. A w czym my to weźmiemy?
Więc to...
Kible.
No w tym, w kurtce tu.
Tak.
I got two balls, brother. I got two balls.
Weź zabij do góry. I got two balls in my sack.
No i tu jeszcze opie. Ja po kaucję. No.
Dobra, lecimy na...
Bez kitu. To będzie na filmie.
Jadymy na
O kur...
Jadymy na góry.
Dobra. Jazda.
Dobra.
Ładujemy. Idziemy po dwie gorzkie.
Filmik tak jest mi. Będzie dziadka trzeba kupić.
Całe wszystko jest.
No?
Tak, gruby teraz się bierze za zacięcie czekolady.
Ale do dupy się tnie.
Żeś pociął na pół.
Digo?
No dobra.
To. Jedno.
<laughs> To już kurwa tak randomowo leci. No słuchajcie już. Koniec tego obozu, jutro wyjeżdżamy. Teraz była sałenka, kolacja. Wracamy i się pakujemy. Jutro wyjazd. Serio, fajnie było. Pod kątem sportowym i generalnie ciężkie chwile też były, ale generalnie mega pozytywny obóz. Nie żałuję. A już mega szybko minął w porównaniu do tego letniego, co był parę miechów temu, także dzięki wielkie za oglądanie i tyle. Widzimy się w następnym. Trzymajcie się. Yo.